Zostałem powołany przez Radę Mediów Narodowych na stanowisko prezesa zarządu Telewizji Polskiej. W związku z tym przypominam. Zgodnie z obowiązującym w Polsce prawem zarządy mediów publicznych powołuje Rada Mediów Narodowych. Zgodnie z ustawą jest to jej wyłączna kompetencja. Ten stan potwierdzają wszyscy prawnicy, którzy wypowiadają się z wolą respektowania porządku prawnego. Osoby przedstawiające się w przestrzeni publicznej jako rzekomi prezesi mediów publicznych, powołani przez inne niż Rada Mediów Narodowych organy, działają w sposób bezprawny. Wzywam ich do zaniechania działań, które są podszywaniem się pod działania prawowitego zarządu Telewizji Polskiej S A. Informuję pracowników i współpracowników spółki, inne organy państwowe, podmioty gospodarcze, że umowy podpisywane przez osoby nie mające powołania Rady Mediów Narodowych są z gruntu prawa nieważne. Podkreślam, te osoby nie mają prawa nikogo zatrudnić ani zwolnić z pracy czy z obowiązku świadczenia pracy. Zasady te dotyczą także oczywiście oddziałów terenowych Telewizji Polskiej. Z dużym smutkiem przyjmuję ogromne straty spowodowane przez bezprawne działania polityków powołanego trzynastego grudnia rządu i sprzyjających mu mediów konkurencyjnych, którzy działając bezprawnie wyrządzili spółce ogromne, trudne dziś nawet do oszacowania szkody. Nielegalnie wyłączono sygnał T V P Info, zdemolowano ramówki wszystkich anten, pozbawiono miliony widzów dostępu do informacji i publicystyki, podeptano lojalność widzów i ich przyzwyczajenia. Posłużono się siłą, złamano wewnętrzne regulaminy spółki, nie uszanowano umów z pracownikami i praw twórców współpracujących z telewizją publiczną. Sięgnięto po działania cenzorskie, usuwając treści zamieszczone na stronach internetowych T V P. Tak działali komuniści czterdzieści dwa lata temu podczas stanu wojennego. Każde bezprawne i szkodliwe dla spółki działanie jest i będzie przez zarząd dokumentowane i skutkuje złożeniem zawiadomienia do prokuratury i innych właściwych organów państwowych. Telewizja Polska w wolnej Polsce przetrwała wiele kryzysów, ale nikt nigdy nie sięgnął po działania tak brutalne, tak bezprawne i tak niszczące dla spółki i zaufania dla niej widzów i pracowników. Obejmując funkcję prezesa zarządu T V P S A, obiecuję, że uczynię wszystko, by jak najszybciej przywrócić w spółce ład prawny i korporacyjny, ukarać winnych łamania prawa, wznowić działanie wszystkich anten.